Witam Państwa bardzo serdecznie. Pozwolicie Państwo, że nie będę wstawał, tylko powiem te kilka słów, czy wprowadzę do naszej dyskusji związanej z bezpieczeństwem w naszym powiecie w tak specyficznej płaszczyźnie, jakim są rozgrywki sportowe, a w szczególności piłka nożna. To spotkanie jest z inicjatywy pana komendanta i moim. Poprosiliśmy tutaj Państwa i tutaj chciałbym, żebyśmy może, panie komendancie, wszyscy się przedstawili.
Robert Swat, Urząd Miasta Iława.
Andrzej Górski, Urząd Miasta Iława.
Michał Młotek, Urząd Miasta Iława.
Darek Akierman, Centrum Sportu w Iławie.
Krzysztof Pietrzykowski, Urząd Miejski w Suszcu.
Marek Waniszewski, członek zarządu Klubu Sportowego MLKS Motor Szynaka Lubawa.
Piotr Truszczyński, prezes klubu Szynaka Motor Lubawa, jednocześnie radny miasta Lubawa.
Krzysztof Harmaciński, wójt gminy Iława.
Zdzisław Patoła, Gminne Zrzeszenie Ludowe Zespoły Sportowe, sekretarzem jestem, Gmina Iława i jednocześnie speakerem na Jezioraku.
Nam jako policji, panu staroście zależy na tym, żeby wszystkie imprezy, w tym imprezy masowe, w tym mecze piłki nożnej na terenie powiatu iławskiego odbywały się w sposób bezpieczny i żeby organizacja tych imprez była zgodnie z przepisami. Państwo wiecie, że funkcjonuje taka ustawa jak ustawa o bezpieczeństwie imprez masowych. Tam jest wiele wymogów. My jako policja jesteśmy po to, żeby te wymogi były przestrzegane, żeby warunki były spełnione. My oczywiście pomagamy przy tego typu organizacji imprez masowych, pomagamy przy zabezpieczeniu, jak również opiniujemy Państwa wnioski w zakresie imprez masowych.
Kto wbrew przepisom ustawy wnosi lub posiada na imprezie masowej napoje alkoholowe, podlega karze ograniczenia wolności albo grzywny nie niższej niż 2000 zł. Kto w miejscu i w czasie trwania imprezy masowej, sportowej używa elementu odzieży lub przedmiotu w celu uniemożliwienia lub istotnego utrudnienia rozpoznania osoby, podlega karze ograniczenia wolności albo grzywny nie niższej niż 2000 zł. Czyli generalnie wszystko to jest od 2000 zł takie grzywny.
Tak jak powiedział pan starosta, chcielibyśmy, żeby na te wszystkie imprezy, w tym mecze piłki nożnej, mogły przyjść rodziny z dziećmi. Na tym nam zależy, ale żeby to spełnić, to potrzebujemy tego, żebyście jako organizatorzy spełniali warunki, jako samorządy lokalne wydawali decyzje zgodnie z przepisami, a my policja, żebyśmy zapewniali też bezpieczeństwo na terenie przyległym do imprezy.
Były takie przypadki, drodzy Państwo, że mieliście Wątpliwości co do organizowania imprezy, czy jest to impreza masowa, czy nie jest to impreza masowa. Ja nawet domyślam się, z jakiego powodu, drodzy Państwo, tak to się dzieje. To są koszty. To są koszty, bo przy imprezie masowej, jak sami Państwo wiecie, wzrastają koszty dotyczące organizacji, ochrony. Drugim błędem, który zdarza się, to jest przekraczanie terminu składania dokumentacji. To jest, jak kolega Leszek powiedział, są określone terminy zobowiązane zarówno policji, jak i wójta, burmistrza czy prezydenta do wydania takiej decyzji o imprezie masowej. I nasza opinia to jest tylko jeden z elementów całości dokumentacji, którą musi otrzymać pan wójt czy też burmistrz, aby na podstawie tej dokumentacji wydać prawidłowo, zgodnie z przepisami decyzję, żeby taka impreza mogła się odbyć. My wielokrotnie dostajemy te dokumenty po czasie. I co jeszcze? Dokumenty zawsze nie są pełne. Ustawa mówi wyraźnie, drodzy Państwo, bo to wystarczy tylko zajrzeć do ustawy, jakie dokumenty należy zgromadzić. Te dokumenty z miesiąca na miesiąc się nie zmieniają, z sezonu na sezon się nie zmieniają i one są takie same prawie co sezon. I myślę, że nie jest tu wielkim problemem, żeby przed każdą imprezą takie dokumenty zgromadzić i w czasie przesłać do nas, czy też przynieść, żebyśmy mogli zrobić lustrację obiektu. Także, drodzy Państwo, na przykład hala w Iławie widowiskowo-sportowa jest obiektem z góry przeznaczonym. Obiekt został zaopiniowany na podstawie harmonogramu imprez i każda impreza, która odbywa się na terenie hali, jest imprezą masową i no niestety tak mówią przepisy. Nie można tutaj w kwestii dotyczącej, że jeżeli na terenie hali odbywa się jakiś koncert i organizator zakłada, że przyjdzie mu 250 osób, ale my z góry wiemy, drodzy Państwo, że tam jest 1225 miejsc siedzących. Często mylone są pojęcia, co znaczy ilość miejsc. Drodzy Państwo, ilość miejsc to nie jest ilość miejsc siedzących. Zgodnie z prawem budowlanym na metr kwadratowy stojących miejsc przypada 4 osoby. Czyli my musimy mieć tą świadomość, że jeżeli mamy obszar, na którym Może wejść nam, naciskiem kładę tutaj na przykład na meczu piłki nożnej Jezioraka. 1000 osób, więcej niż 1000 osób i mamy tego miejsca, to jest to impreza masowa.
Teraz zaproszę do dyskusji. Proszę bardzo.
Dobrze by było, jak każdy klub zobowiązałby się, powiadomił gospodarzy, ilu kibiców przyjeżdża. To by było pomocne, bo klub ponosi koszty, przygotowuje się, że przyjedzie ich 100 kibiców, a w sumie nikt nie przyjedzie. I po co te koszty?
Tak, tylko
I jednym z warunków by było, jeżeli oni zgłoszą przyjazd kibiców, to gospodarze zabezpieczają, dodatkowe jakieś koszty ponoszą. A jeżeli nie zgłaszają, to znaczy, że nie wpuszcza się kibiców i oni jakoś to by było to planowanie. A tak w małych klubach nie ma planowania, bo w internecie się przeczyta, że jest 200 kibiców się wybiera, raptem przyjedzie 15.
Ja powiem, jak to się dzieje z naszej strony, drodzy Państwo. Mamy informację o tym, że jest rozgrywany mecz, na przykład w Ostródzie. I Ostróda, jednostka policji pyta nas, drodzy Państwo, ile naszych kibiców pojedzie do Ostródy. Wysyłamy odpowiednie służby kryminalne, wysyłamy służby prewencyjne, rozpytujemy i nigdy, drodzy Państwo, do końca nie wiemy.
Są równie inne imprezy, które moim zdaniem należałoby kwalifikować jako rekreacyjne.
Tak,
I właśnie to jest pytanie, kto będzie te imprezy kwalifikował jako imprezę?
Organizator, ale my możemy do burmistrza, wójta wystąpić, że według nas jest to impreza jednak masowa.
organizator.
I wtedy
Tak.
organ, który wydaje te zezwolenie, może przywołać organizatora do tego, żeby jednak złożył te dokumenty wymagane, a nawet jest taka sytuacja, kiedy my możemy sporządzić, zrobić sprawę. Bo według nas to będzie impreza masowa, zadecyduje to sąd. Czy my mamy rację, czy nie?
Jeżeli są jakieś wątpliwości, od tego wszyscy jesteśmy, żeby sobie wzajemnie pomagać i żeby nie stwarzać sytuacji, która może rodzić jakieś skutki, które będą dla nas nieprzyjemne. Dziękuję za obecność.